Bajka o krowie Mleczysławie i czterolistnej koniczynie. Po wielkim zwycięstwie nad złym trolem i odzyskaniu swojej magicznej mocy, Mleczysława była szczęśliwsza niż kiedykolwiek. Każdego ranka, gdy słońce wstawało nad zielonymi wzgórzami, jej mleko rozlewało radość po całym królestwie. Dzieci bawiły się na łąkach, a śpiew ptaków był melodyjny i pełen życia. Ale pewnego poranka, gdy Mleczysława wybrała się na swój codzienny spacer, zauważyła coś niezwykłego. Na skraju lasu, gdzie słońce przytulało się do drzew, rosła tajemnicza roślina. Była to czterolistna koniczyna, która według legendy przynosiła niesamowite szczęście temu, kto ją znajdzie. Mleczysława postanowiła zabrać koniczynę do swoich przyjaciół. Pszczoła Basia, baran Kajtek i kogut Korneliusz ucieszyli się na widok tej rzadkiej rośliny. Wiedzieli, że to szczęście mogą wykorzystać, by pomóc innym mieszkańcom królestwa. Razem z przyjaciółmi Mleczysława udała się w podróż, by rozdawać szczęście tym, którzy najbardziej go potrzebowali. Najpierw odwiedzili dom starców, gdzie mieszkała grupa starych zwierząt, które czuły się samotne i zapomniane. Dzięki magicznej koniczynie ich dni stały się jaśniejsze, a opowieści pełne barw i radości. Następnie podróżnicy udali się do leśnego przedszkola, gdzie maluchy uczyły się śpiewu i tańca. Dzieci były zachwycone, gdy Mleczysława podzieliła się z nimi szczęściem z koniczyny. Ich śmiech rozbrzmiewał w całym lesie, przynosząc radość każdemu, kto go słyszał. W kolejnych dniach Mleczysława i jej przyjaciele odwiedzili wiele miejsc w królestwie, rozsiewając szczęście i dobrodziejstwo. W każdym miejscu, gdzie stanęli, zostawiali po sobie ślad radości i nadziei. Ale przygoda jeszcze się nie kończyła. Pewnego wieczoru podczas podróży nasza odważna Mleczysława zauważyła w oddali dziwny blask. Okazało się, że to połyskujący staw życzeń, o którym opowiadały stare legendy. Mówiono, że kto napije się z jego wód, otrzyma to, czego najbardziej pragnie. Mleczysława, choć miała już wszystko, czego pragnęła, postanowiła spróbować magicznej wody, myśląc o szczęściu wszystkich mieszkańców królestwa. Gdy tylko napiła się z połyskującej wody, nagle na niebie pojawiła się tęcza, a w całym królestwie rozbrzmiały radosne śpiewy i śmiechy. Od tej pory, dzięki odwadze Mleczysławy i jej przyjaciół, królestwo stało się miejscem pełnym szczęścia, magii i cudów. Każde dziecko i każde zwierzę wiedziało, że nawet najciemniejsze dni mogą stać się jasne, jeśli tylko ma się przy sobie przyjaciół i wierzy w magię.
Tak oto kończy się druga część naszej bajki o krowie o imieniu Mleczysława, która swoim wielkim sercem i odwagą rozsiewała szczęście i dobro wszędzie, gdzie tylko się pojawiła. Niech ta historia Tobie przypomina, że marzenia się spełniają, a magia jest wszędzie wokół nas. Wystarczy tylko uwierzyć.